Odkąd wrzucam regularnie odcinki, to odnoszę wrażenie, że jakoś mi to szło. A w tym tygodniu po raz pierwszy pojawiło mi się uczucie, które natychmiastowo skojarzyło mi się z emocją, która towarzyszyła mi gdzieś w czasach gimnazjum, liceum, kiedy byłam taka smutna i było mi tak ciężko, że sobie obiecywałam, że ja to pójdę do szkoły i będę tak emanować tym smutkiem, że wszyscy mnie będą pytać, co się stało, a ja będę mówić, nic, nieważne. <laughs> To akurat jest jakaś emocja wyciągnięta z tych czasów, kiedy wszystkie emocje były przytłaczające i się chyba ich po prostu nie lubiło. Nie lubiło się... Znaczy ja nie lubiłam. Głupio mi jest mówić za ogół. No ale na pewno w czasie dojrzewania emocje były przytłaczające. I gdzie żeby teraz były, to nie jest tak, że ja tutaj teraz daję wam jakiś sygnał. Słuchajcie, kurwa, musicie zapytać, jak ja się czuję, bo ja się czuję tak nędznie. Taka bida emocjonalna, że pomocy. Bo nie, ja akceptuję... O, teraz się zaczyna ta głupia gadka, którą zaraz skrytykuję jakimś wymądrzaniem się. Ja akceptuję każdą emocję w tej chwili, w tym etapie, w którym sobie jestem. Pewnie to się jeszcze będzie wielokrotnie zmieniać, ale już wspominałam, że bez przepływu ciężkich emocji nie będziemy mieć tych fajniejszych. <laughs> Jak zablokujemy sobie smutek, to zablokujemy sobie też radość. Taką tam miałam kiedyś filozofię, teraz mi się wydaje być bardziej błaha, niż bym chciała. Ale naprawdę, jak dziwnie by to nie brzmiało, to momentami jakbym miała być, jakbym była, jak jestem smutna, to mnie to cieszy. To doceniam ten stan i szukam, co on może mi powiedzieć. Wiecie, to jest to taka okrutna melancholia, w której chce się siedzieć na parapecie i patrzeć sobie w jakiś martwy punkt za oknem i co 30 sekund brać ten wydłużony oddech w stylu ja to znam i pewnie ty też to znasz. Kurde, ostatnio miałam przekminę, czy powinnam się zwracać do was jako wy, czy do ciebie jako ty. Czujecie się bardziej spersonalizowani, jak mówię do pojedynczej postaci? No bo w sumie chyba nie słuchacie grupowo tego. Raczej to jest bardzo prywatne. No nieważne. Wracam jeszcze sobie do tego przykładu emanowania smutkiem w gimnazjum. Moment, chyba kopię kabel. Sorry. Bo to się chyba stało memem, więc ja się czuję tak, jakbym próbowała odgrzać jakiegoś kotleta, który już 5 razy był odgrzany w internecie, że nawet jak się chciało być tak smutnym, to później się szło z tym zamiarem do szkoły i jednak to kompletnie nie wychodziło, bo Bo na przykład się po prostu o tym zapominało, albo się cieszyło, że jednak jest się wśród ludzi i ten cały misterny plan bycia smutnym i pytanym o ten smutek, no, że się jebać po prostu. No. <laughs> Ale chyba nie bez powodu. Jednak wydaje mi się, że samo nagle znalezienie się w grupie, czy to jest mniej czy bardziej pozytywna grupa, czytajcie nasza klasa gimnazjalna, dawało może jakieś wytchnienie. Kurwa, przepraszam, muszę okno zamknąć, bo jakieś chuje jeżdżą mi po ulicy, a nie dają się skoncentrować na ważnych tematach psychologicznych, psia mać. Jezus. Jeszcze kot przyszedł. Ja pierdolę. Chciałam pogadać o smutku i tym takim właśnie gimnazjalnym użalaniu się, ale biorąc na tapetę mój wybryk sprzed chwili, myślę, że dobrze będzie porozmawiać o złości. Znowu, bo jakby nie patrzeć, nie pierwszy raz będziemy te emocje rozczłonkowywać na tym podcaście. Kurwa, kot mi szturcha ogonem kabel! Złość o tyle będzie mi ciężko na dłuższą metę rozczłonkowywać. Ja nie wiem, czy będzie słychać to szturchanie kabla, ale nie mam serca zrobić czegokolwiek z tym, bo musiałabym ją zrzucić stąd. Ponieważ ja w życiu najcięższą relację miałam ze smutkiem i z jakąś rozpaczą i kurwa, że tak mi smutno było fest. No, ale ludzie, którymi się otaczam, w bardzo dużym stopniu mieli jednak problem ze złością, a nie ze smutkiem. Ostatnio o tym mówię, nie pamiętam co, bo ja nie pamiętam, co ja gadam. <laughs> Znaczy... <laughs> Nie mogę stwierdzić, ile razy wspominałam o tym, że moje życie było... Spędziłam większość życia w otoczeniu furiatów. Na pewno o tym już mówię. Nawet jakiś odcinek się tak nazywa, kurka wodna, Boże drogi. Ale no przypuśćmy, jak mamy jakąkolwiek emocję, która nas w życiu przytłacza, to próbujemy sobie z nią jakoś radzić. I nadchodzi rozsławiony moment, w którym smaruję moją siostrę. Ale tym razem zamierzam ją wysmarować z ogromem współczucia i empatii, ponieważ ona doświadcza emocji, których ja nie rozumiem. <laughs> Nierzadko. I to są emocje o kolosalnym natężeniu. I o ile jasne, ja też mam w sobie intensywne emocje i nierzadko jestem katastrofalnie euforyczna, albo mega chaotyczna, albo mam jakiś motor w dupie i wszystko robię na... Kurwa, kot mi idzie po laptopie? O, nie przerwała nagrywanie. Dzięki. Ale nie mam w sobie tej furii. Nie mam w sobie tej gigantycznej frustracji, no bo na pewno każdy z nas przeżył taki dzień, że wszystko się jebało. Od A do Z, od otworzenia oczu rano po zamknięcie ich wieczorem, wszystko się jebało. Wszystko było... Ale znowu jestem wulgarna. Nic nie szło po naszej myśli, nic nie wychodziło tak, jak chcieliśmy i no życie nam wtedy rzucało kłody pod nogi. A przynajmniej takie mieliśmy wrażenie, ponieważ w inny dzień by nas to tak nie ruszało, ale przez to, że to był ten dzień, to dramat. No i jak ja mam ten dzień, <laughs> to potrafię usiąść i na przykład gapić się w martwy punkt przez x czasu na rzecz porozmawiania z samą sobą i zadania sobie pytań, medytując na zasadzie Malina, o chuj ci chodzi, czemu cię to tak denerwuje? Moja medytacja wygląda mniej więcej w ten sposób, tylko jestem trochę przyjemniejsza. Ale na przykład moja siostra nie. Moja siostra, gdyby w ten dzień miała usiąść i porozmawiać ze sobą, to chyba by na siebie po prostu napluła. Tak jest głupio aż na bieżąco, ale dzisiaj wiem, że jest ten moment u niej, w którym jest jej bardzo ciężko w ogóle uświadomić sobie, że w tych ciężkich emocjach można być akceptowanym. Tak jak wspomniałam, u mnie najbardziej intensywną emocją jakoś, z którą ciężko mi było sobie poradzić, był smutek, taka jakaś histeria, rozżalenie, nazywajmy to jak chcemy. U mojej siostry jest to złość. I jakby nie patrzeć, dla otoczenia smutek i jakaś melancholia przesadna jest znacznie mniej inwazyjna niż złość. Jak wchodzi do pomieszczenia ktoś, kto jest no, to <laughs> mam nadzieję, że już wszyscy załapali, jakiego słowa chcę użyć, jak zaczynam tak piszczeć przez zęby. Niech będzie to proces ograniczania wulgaryzmów tutaj. Więc jak wchodzi taka osoba do pomieszczenia, to aż się kręgosłup napina. Roznosi ta osoba nierzadko taką energię i że moja siostra jest bardzo intensywną energią. Lubię ostatnio tak pierdolić, że ludzie są energią jakąś. No i moja siostra jest bardzo intensywną energią Też w złości. Głównie w złości. Więc jak ona taka wchodzi do pokoju, to mi się automatycznie cała przepona napina, kark mnie boli, trochę mi się brwi ściągają i dupa mi się zaciska. Po prostu tak, wiecie, cały organizm robi takie. I to jest na pewno związane z tym, że ja wiem, do czego wściekli ludzie są zdolni. Do różnych rzeczy. Każdy w swojej złości robi coś. Ja nie wiem, ja w mojej złości na przykład beczę. <laughs> Be. <laughs> Ja się owczę, jak jestem zła. Kurde, ostatnio koleżanka mnie upomniała, że koza robi B, a owca robi me. Nie wiem, nie pamiętam. No nieważne, niezależnie od tego, które to jest to kopytne, to ja beczę. Ale znalezienie swojego sposobu na regulację frustracji, czy w ogóle jakichkolwiek ciężkich stanów emocjonalnych, kochani, jaka to jest droga. O, jaka to jest droga. Rozmawiałam stosunkowo niedawno, wczoraj, z moim tatą na temat tego, jak ty, tato, zacząłeś sobie w końcu radzić ze swoją gburowatością i złością. Znowu się czymś bawię i to słychać. I on mi powiedział, że on to nie wie. No, pa! <laughs> Same dobre wnioski. Nie no, ale że to zawsze jest doszukiwanie się czegoś, co leży znacznie głębiej pod powierzchnią. Moja złość jest bardzo powierzchowna. Ja kiedy się złoszczę, to złoszczę się na coś bardzo konkretnego. Złoszczę się na to, że... O, dzisiaj rano, <laughs> bo jestem takim cymbałem, że stwierdziłam, że ja dam radę zanieść dwa kubki i talerz. PS? Nie, nie byłam w stanie. To też powiedziałam sobie, tylko weź się nie wypierdol z tym. Po czym oblałam się cała na biały t-shirt kawą. Czy mnie to zezłościło? Zupełnie nie. Ale wiem, że mogłoby. Gdyby to był ten dzień, to by mnie to zezłościło. Ale dokładnie wiedziałabym, co mnie zezłościło, gdzie jest przyczyna tej mojej złości. A u osób, które mają niewyregulowaną złość, to w sumie chuj wie, co tam, <laughs> co jest przyczyną tej złości. I jest im bardzo chyba ciężko.
Nie wiem, nie mogę się wypowiadać, bo ja nie jestem taką osobą.
Ale wydaje mi się, że to zawsze leży gdzieś głębiej. Jeżeli złość jest tak intensywna, że to na pewno nie jest ta wylana kawa na t-shirt, a jednak to ona doprowadza do ostatecznego jakiegoś wybuchu tej energii, no to chyba trzeba głębiej pogrzebać. Znaczy nie pogrzebać. Ej, zastanawialiście się nad tym, że słowo pogrzebać może zarówno znaczyć, że chcesz w czymś grzebać i to rozgrzebać bardziej, albo pogrzebać na zasadzie pochowania i schowania czegoś głębiej.
Kocham ten język, ja pierdolę, jak ja kocham mówić po polsku. <laughs> Podczas tej rozmowy z moim ojcem w dniu wczorajszym, bardzo dziwnie skonstruowałam to zdanie, on mnie w którymś momencie zapytał: Mali, a czy ty rozumiesz siebie w pełni? I ja bez sekundy zastanowienia odpowiedziałam tak. Na co on, że <laughs> to była za szybka odpowiedź, na pewno tak nie jest w takim razie, jak tobie się wydaje od razu, także, że właściwie to tak. To ja myślę, że ja się rozumiem. Albo może jakbym miała się nad tym głębiej zastanawiać i tutaj już mój stary powiedział,
a jak musisz się nad tym głębiej zastanawiać, to tym bardziej myślę, że się nie rozumiesz.
On taki jest sceptyczny nierzadko. Ja myślę, że mam ze sobą taką relację, że kiedy mi się coś przytrafia we mnie, coś się dzieje we mnie, to ja albo już rozumiem, co się dzieje, albo mam pełną świadomość, że mam narzędzia, które sprawią, że będę w stanie to zrozumieć. A na przykład
smarowania ciąg dalszy.
Moja siostra albo nie wie w ogóle, co się u niej dzieje na dany moment, albo nie ma na to narzędzi. I chyba niestety wiele z nas wie, co staje się narzędziem, kiedy nie mamy tych odpowiednich. W co uciekamy, kiedy nie radzimy sobie z naszymi stanami emocjonalnymi. Ja też wiem. Ja też wiem, jak to można na przykład. O jejku, czuję bardzo trudną emocję. Co z nią zrobić? Chyba muszę się nachlać jak świnia. No, każdy ucieka gdzie chce. I niestety to nierzadko jest po pierwsze nieskuteczne na dłuższą metę, a po drugie destrukcyjne. Więc jak mnie mój stary pyta, czy ja siebie rozumiem, to ja powiem: tato, przestałam chlać. Jest całkiem nieźle. Rozumiem się na tyle, że nie muszę zachlewać moich stanów emocjonalnych. Czy może to ci wystarczy? <laughs> Dzięks. I oczywiście to wcale nie jest tylko zachlewanie się, czy tam, żeby być bardziej poprawnym. To nie jest tylko nadmierne spożywanie alkoholu, który miałby uciszyć naszą emocjonalną strefę, w której coś nam bije na... Ja nie wiem, czy ja bym mogła na dłuższą metę tak mówić, tutaj chyba bym... O, cipia. No ale wiemy, że to nie jest tylko alkohol. To nie chcę, żebyście się czuli teraz jakoś obnażeni, ale to może być wszędzie. Wszędzie możemy znaleźć nasze schematy ucieczkowe, czy to no, tak mi ciężko, że nie jestem w stanie wytrzymać jednego dnia bez zapalenia jointa.
Albo Jezus, strasznie mi się nudzi, muszę siedzieć na Tinderze, bo tylko tam jestem w stanie znaleźć jakąkolwiek nadzieję na to, że nie będę wiecznie sam. Albo nie mogę się doczekać piątku, żeby się nażreć fety w klubie. Dobra, mi jest, ja nie wiem, czy ja przypadkiem nie będę musiała jakiejś cenzury nałożyć w takich momentach na ten odcinek, bo mi jest głupio, że miałabym mówić o takich rzeczach. Przecież życie jest takie kurwa kolorowe i wcale nie uciekamy. Nie uciekamy od siebie i od tego, jak czujemy i kim jesteśmy. Nie, nie. Nie, nie. Po prostu ja się dobrze bawię, ja sobie nie będę nic odmawiać. Wszystko jest dla ludzi. Mhm. Wybiórcze jest to stwierdzenie. Ja go w ogóle nie lubię, bo zauważyłam, że właśnie określenie wszystko jest dla ludzi pada tylko w kontekście używek albo konsumpcjonizmu. Ale skoro wszystko, to czy w takim razie dla ludzi jest też, żeby się podenerwować i pozastanawiać nad tą złością? Czy dla ludzi jest też, żeby popłakać sobie wszędzie, gdzie się chce, albo odizolować się od innych bez jakiegoś przesadnego usprawiedliwiania tego, tylko po prostu już tego nie czuję, pa! Czy wszystko jest dla ludzi? Serio? A czy wszystko jest dla mnie? Czy każda emocja jest dla ciebie? Czy którejś emocji sobie odmawiasz? Czy czujesz się gorszy, kiedy czujesz jakąś emocję? Czy w momencie, kiedy czujesz coś konkretnego, to masz potrzebę uciekać i nie pokazywać tego? Nie wiem, pytam, bo ja tak mam. Bo ja, przypuśćmy, wczoraj uświadomiłam sobie, że czuję się gorsza, kiedy za kimś tęsknię. Że czuję się upokorzona, kiedy mi na kimś zależy. Czuję się słaba, kiedy chcę być przy kimś. Ale muszę sobie pozwolić na te emocje, prawda? Taka jestem kurwa mądra, prowadzę podcast na temat emocjonalności. Muszę sobie pozwalać na wszystkie emocje, nie? No i dlatego pozwalam sobie. Pozwalam sobie na lęk przed zaangażowaniem w relację z drugim człowiekiem. I nie zachlewam się z tego powodu. <laughs> Nie zachlewam się, jak tęsknię.
<laughs> Jezus. Masakra, jakoś absurdalnie to brzmi, ale okazuje się, że wiele emocji będzie tak absurdalnie brzmieć. Co ja mogę tutaj jeszcze jako taki absurdalny przykład rzucić? <laughs> W sumie mogę jeszcze z tej samej sytuacji przytoczyć, że jak do mnie dotarła ta świadomość tęsknoty, to napisałam do osoby, za którą w tamtej chwili tęskniłam, że o, ja pitole, ja tak za tobą tęsknię, że chyba przestanę się odzywać. I dokładnie tak zrobiłam, ponieważ poczułam, że moje uczucie tęsknoty przerasta coś. I usiadłam taka naburmuszona z tą właśnie świadomością, że no wziął i by się człowiek tutaj uciekł w coś. Wziąłby człowiek nogi za pas i uciekał przed tymi emocjami, które to takie ciężkie są. <laughs> No ale tak siedziałam naburmuszona i zamiast uciekać, to kontynuowałam siedzenie nad tą emocją i zastanawiałam się, co to tutaj nie pasuje malisieńce i dlaczego to się nie podoba. Czemu ci się, Mali, nie podoba tęsknota? I moja siostra zaraz będzie ze mną pewnie rozmawiać i jej też zacznę tak grzebać. Usadzę ją i powiem: okej, no to powiedz mi, przed czym uciekasz? Powiedz mi, co cię wkurza? Powiedz mi, dlaczego jest ci tak źle i dlaczego się denerwujesz w ogóle? Tak jej powiem, bo ja jestem bardzo wspierająca i bardzo, bardzo są owocne te rozmowy ze mną. <laughs> I one takie owocne są też dlatego, że ja przetestowałam tę super taktykę mówienia do siebie w ten sposób, że jak mnie coś denerwowało albo jakakolwiek inna emocja, bo ja się tak nie denerwuję, więc jak mnie coś bardzo smuciło, to taka część mnie siadała z takimi przymrużonymi oczami i pytała, no dobrze, a coś się stało, bo jesteś smutna chyba. Ale z jakiegoś powodu, a ja na to, no nie wiem, jestem smutna, bo chciałabym czegoś więcej, chciałabym więcej mieć tego, co miałam przed chwilą, a już nie mam. No ale nie możesz na przykład się cieszyć, że miałaś to. Może na przykład ciesz się, że w ogóle miałaś szansę tego doświadczyć, nie? A ja jestem smutna, że to się skończyło, bo mnie to boli i ja bym chciała, żeby to trwało dalej. No ale sztuką jest odpuszczać i wiesz, ruszać dalej. I jeżeli coś się kończy, to możesz coś nowego zacząć. I taki sam pijacki dialog można przeprowadzić względem chyba każdej emocji, więc teraz smarowania mojej siostry ciąg dalszy zrobię taką samą prezencję w kontekście jej osoby. Zapraszam.
Kurwa, Mali, nie mów do mnie dzisiaj, bo ja jestem taka wkurwiona, że nie mów do mnie po prostu. Dobrze, ale z jakiegoś powodu mam być, w sensie mogę nie mówić, ale z jakiegoś powodu. Bo wszystko mnie denerwuje. Wszystko i wszystko, zaraz sobie znajdę coś, co będzie mnie denerwować, bo ja nie mogę zrobić nic dla siebie, bo nie mam na to czasu. Ale a czemu nie masz na to czasu? No bo dopiero skończyłam pracę i teraz muszę skosić trawę i muszę zrobić to i to i to. Ale nie musisz wcale, może możesz to zrobić kiedy indziej na przykład. Może później to zrób. Zrób teraz coś dla siebie na przykład. Jakie kurwa dla siebie? Ja teraz nie mogę, ja nie rozumiesz, że trawa już jest taka długa, że trzeba ją skosić koniecznie, bo komary zaraz zaczną się tam zalęgać. Ja się nie boję komarów, mam kadzidło na komary. Mali, proszę cię, nie denerwuj. No i tak, nie żeby w ten sposób wyglądały nasze konwersacje, no bo <laughs> rzeczywiście ja jestem troszeczkę bardziej spłoszona czyimś zdenerwowaniem, bo ja nie wiem, jak się zachować i też na przykład nie chciałabym w łeb dostać za takie głupie gadanie o kadzidłach na komary albo za grzebanie emocjonalne, bo ludzi grzebanie emocjonalne denerwuje. Denerwuje. I chłop mnie wczoraj zapytał, czemu ty tak grzebiesz we mnie? A ja mówię, kurde, nie wiem, bo mnie to fascynuje, jakim jesteś człowiekiem. A ona to aha. No i kontynuowaliśmy grzebanie, bo on na przykład się chyba nie boi tego, żebym miała go rozgrzebać, bo jednak ja wiem, że dla wielu osób to jest przerażające, że drugi człowiek miałby ich rozumieć. A po angielsku jest takie ładne stwierdzenie: to be loved is to be known. Wiecie, że jak ktoś nas zna i nas rozumie, to jesteśmy wtedy kochani i czujemy się bardziej kochani. Ja nie wiem, bo ja się też bardzo boję być poznana. Ja bardzo się boję tego, że ktoś miałby wiedzieć, jakim jestem człowiekiem, jak często myję naczynia i ja się bardzo boję różnych rzeczy, no nie. Bo to chyba jest trochę straszne. Tak jakby, no dobra, bać się tego, jak często patelnię będę myła, to jedno, a drugie to jest się bać tego, co ktoś może o mnie pomyśleć, kiedy mu się przyznam, przez co ostatnio płakałam. Albo kiedy przyznam się do tego, jakie porażki odnoszę w życiu, które mnie frustrują i złoszczą i no na przykład moja siostra nierzadko się na mnie wściekała, bo jej na przykład powiedziałam, no ja tutaj to przedstawię tym pijackim tonem, ale no bo, a ty zastanawiałaś się na przykład, dlaczego sabotażujesz własny sukces i przez to jesteś zawsze nieszczęśliwa?
A ona wtedy, kurwa Mali, dobra, ja już nie chcę rozmawiać. No, było dużo takich rozmów, w których ktoś musiał sobie zrobić przerwę ode mnie, bo nie da się wytrzymać takiego grzebania. Znaczy, no nie wiem, mnie tak chyba nikt nigdy nie grzebał, ale no, na przykład chłop w którymś momencie, jak ja się jąkam dzisiaj, straszne. Z chłopem moim sobie tak wymyśliliśmy, że on mi czasem właśnie takie z dupy pytania zadaje, nad którymi ja się muszę taka zmarszczona pochylić i zastanowić. I nazywamy to dokręcaniem śruby. No i tak ja, jak on mi dokręca śruby, to ja ludziom też dokręcam śruby i pytam o bardzo niewygodne rzeczy. Wczoraj jaka śmieszna akcja to była. Siedzę u mojego taty i sobie rozmawiamy. No i tak sobie pomyślałam, że w moim super związku często pytam samca mojego <laughs> o to, jak on się czuje. Bardzo często go pytam. Takie, wiecie, randomowe skontrolowanie, czy rozumiem jego emocje, więc jak się czujesz teraz? O. I wczoraj siedzę z moim ojcem i pomyślałam sobie, czemu by tego samca również nie zapytać o to, jak się czuje? Więc zadałam to bardzo proste pytanie po chwili jakiejś ciszy między nami. Jak się teraz czujesz? Typ się przestraszył fest! On w ogóle spanikował. On się tak nie spodziewał tego, że ktoś mógłby się zainteresować jego emocjami w taki sposób, że spojrzał na mnie szeroko otwartymi oczami i ja? Teraz? Nie pan, nawet nie wiem, co powiedział, bo na tyle się skoncentrowałam nad tym, że on był w szoku. On był w totalnym szoku. A jak często siebie pytamy o to? Ja was teraz zapytam. <clears throat> Jak się czujesz? Ty tam słuchając mojego gęgania, jak się czujesz? Czujesz się może, denerwuje cię może akurat to moje gadanie, a może nie chce ci się tego słuchać? A może na przykład właśnie się śmiejesz ze mną trochę czasem, a jak nie, to też w porządku, nie? Bo jak się czujesz? Powiedz, bo się nie musisz mówić, możesz się zastanowić nad tym sam. I jak nie rozumiesz, to może warto pomyśleć o tym trochę. Jak nie, to nie, ale może warto na przykład. Więc jak się czujesz?